Mamy jeziorko i no jest mały problem. Spędziliśmy tu nocka. Tyle co ja wykupił pozwolenie przez internet na, na te łowisko. Widzicie, już rozkładłem się z wędkami i prawie przyjął radiowóz i się okazało, że to jest tutaj jakaś grobla, na której nie możemy stać. O, widzicie, tu są te wiatki od drugiej strony, a tu jest tabliczka W C. I w kierunku lasu. O, idę zobaczyć. Może coś odkryjemy nowego. No, siedzimy się teraz na rybkach z Grzesiem, a kamperki się tam stoją za nami. I no jakoś powiem wam, chyba nie jest mi dane coś chycić, bo na razie ani dotknięcia, nie Grzesiu? Cześć, witajcie w kolejnym vlogu na kanale Karawaning Po Naszymu. Już jak widzicie, siedzę w kamperku po robocie i jada po Sabina do domu, bo ona też skończyła. Także dzisiaj się wybieramy w nowe miejsce, jeszcze nigdy my tam nie byli. To jest taka miejscówka na dziko, ponoć nad jakimś fajnym zalewem, stawem. Także ja też biera wędki, jada teraz po Sabina do domu. No i co, my bierzemy się za jazda i widzimy się na miejscu, pokażemy wam, jak to tam wygląda, czy to miejsce jest faktycznie jakieś warte uwagi, bo znaleźliśmy to, wiecie, na, na grupie e, biwakowej. Także jadymy sprawdzić, oczywiście jadymy na dwie załogi, my z Sabiną i Grzesiu z Anką i widzimy się na miejscu. Cześć, witajcie w kolejnym dniu. E, tu żech wam chciał pokazać, jaką mamy fajną miejscówkę. Tak my się rozłożyli na dwa kamperki, my i Grzesiu. I tu zaraz patrzcie, mamy jeziorko i no jest mały problem, spędziliśmy tu nocka. Tyle co ja wykupił pozwolenie przez internet na, na te łowisko. Widzicie, już rozkładłem się z wędkami i prawie przyjął radiowóz i się okazało, że to jest tutaj jakaś grobla, na której nie możemy stać. A tam, jak widzicie te osobówki, tam jest taki parking zrobiony. No i powiedział, że musimy się niestety przestawić. Także żegnamy się tutaj z tą miejscóweczką. Informujemy, że tu nie można niestety stać przy samej wodzie, bo też my tak znaleźli to na grupie biwakowej i w ogóle w internecie, że, że ludzie tutaj fajnie się przyjeżdżali, się stoli przy samej wodzie. Okazuje się, że niestety przy samej wodzie nie wolno stać i no musimy jechać tam na ten parking. Ale już my się tam wymyślili, jak staniemy, także zawijamy ino markizy, przejeżdżamy, stołki bierzemy do ręki, a ja się zaraz do was odezwia i wam pokażę, jak tutaj stoimy. Przestawiliśmy się, teraz mamy taką miejscówkę.
I tamte miejsce za tymi autami to tam my stoli. Z tego powodu, bo to są takie drzewa, a tu zaraz koło parkingu wam pokorza przebiegła taka ulica i chcieliśmy się trochę od tej ulicy zakryć, że tak powiem, tymi drzewami. No ale trudno, nie możemy tam stać. O, widzicie, tu auta jeżdżą. No ale już nie będziemy stąd wyjeżdżać, została nam jedna nocka, także zostajemy tu. Mam nadzieję, że tu już problemu nie będzie, bo pan policjant stwierdził, że tu na parkingu możemy stać. No to, to stoimy w takim razie. A potem się przejdę i wam pokażę, co tu jest, bo widział tu jakiś plac zabaw, jakieś takie wiaty. Także miejsce bardzo fajne, szkoda, że nie idzie stać tam bliżej wody. No, siedzimy się teraz na rybkach z Grzesiem, a kamperki się tam stoją za nami. I no jakoś powiem wam, chyba nie jest mi dane coś chycić, bo na razie ani dotknięcia, nie Grzesiu? <laughs> No, a tu jak widzicie są takie wiatki porobione. Teraz po południu się dużo ludzi pozjeżdżało, wszyscy się tam jakieś grille robią, kociołki. Są trzy takie wiaty z ławkami, a tam jeszcze troszkę dali. Jest taki plac zabaw, widzę na końcu. Ale to po tym, jak skończę chytać, to przejdę się sam dookoła i po, pokażę wam, co tu jest ciekawego. A jeziorko się tak prezentuje. I to, co rzekł wam godał wcześniej, jak widzicie te barierki tam, no to tam my mieli dwa kamperki postawione i tu są takie fajne krzoczki, że trochę nas dzielili od tej ulicy, no ale niestety musieliśmy się przestawić. No i teraz na tym parkingu, a ulica, muszę wam powiedzieć, że tako nawet ruchliwo, cały czas coś jeździ. Jeszcze auta to tam mają piwo, ale jak jadą na motorach, no zobaczymy, jak będzie nocka dzisiaj na tym parkingu, bo motory trochę tu słychać. Cześć, witajcie w kolejnym dniu. To już ostatni nasz dzień pobytu tutaj nad Zalewem Włodowskim bodajże, bo chyba, że wam nie powiedział, kaj my tak naprawdę są. Jest to zaraz koło Zawiercia. Powiem wam, całą noc loło deszczem i to fest. E, zaraz wam pokażę, jak tutaj wygląda. I dzisiaj też praktycznie cały dzień loło. Dopiero teraz przestało i pomału się słoneczko przejaśnia, także idę wam pokazać, jak tutaj to miejsce wygląda. A tu jak widzicie, my się stoimy. Tam u Grzesia trochę pod kamperem było zalone. No ale o, tu wszędzie się kałuże na trawie porobili, bo naprawdę loło chyba od trzeciej w nocy, całą noc, prawie, praktycznie cały dzień dzisiaj. Dopiero przed chwilą przestało i tam się pomału klaruje słoneczko. Także ja wam pokażę mniej więcej, jak to tutaj wygląda. Są takie fajne wiatki, też jest mały plac zabaw. Aha, i odnośnie jeszcze tego incydentu z policją, co żech wam powiedział, że w sobotę rano my się musieli przepakować i stanęliśmy się, tutaj stoimy, no bo policjant nam sam powiedział, że możemy się normalnie tutaj stanąć na parkingu i nie będzie problemu. I dzisiaj o dwunastej przyjechał zaś radiowóz, bo chyba tu mają takie patrole się robią, bo w ta sobota też to było coś koło chyba dwunastej, jak przyjechali. No i dzisiaj też przyjechali, popatrzyli, postawili radiowóz koło nos i no popatrzyli się i wsiedli do auta i pojechali, także nie ma żadnego problemu. Jak będziecie stać na parkingu, To jest ok. I dużo ludzi, wam tu powiem, przyłażą przez weekend i korzystają z tych wiatek, które wam zaraz pokorza. Bo no to jest takie miejsce, wiecie, ogólnodostępne do ludzi. Są tutaj takie miejsca do ognisk, także bardzo dużo tutaj ludzi wczoraj było, całą sobota, nawet dzisiaj, mimo tego, że loło, to wam powiem, dwie wiatki były zajęte. Było bardzo dużo ludzi, się tutaj ogniska robili, grille od rana, mimo tego, że był taki wielki dyż, my pod markizami siedzieli, bo bolało strasznie. Także miejsce jest bardzo fajne, a tu wam pokazuję te wiatki, jak wyglądają. No i całe jeziorko. Tak wygląda jeziorko, a tu są takie trzy wielkie wiaty. Jak widzicie, tu jest hasiok, ławka. W środku są cztery takie ławy ze stolikami. Bardzo wielkie te wiaty na bardzo dużo ludzi. Tu jeszcze jest taki stojak na rowery. No i takich wiatek jest trzy. A tam końcek dalej jest jeszcze taki mały plac zabaw. Także idę zobaczyć, jak wygląda. O, tu jeszcze między tymi wiatkami są kolejne ławeczki porobione. Widzicie, tam jeszcze się kopci, nie wiem, czy będziecie widzieli. Ale tam jest palenisko do ogniska, się jeszcze kopci, bo dopiero co skończyli robić. No i wkoło tego zalewu też są ławki tam po drugiej stronie. Wszędzie są ławki, także można tu pospacerować, posiedzieć na ławce, ryby pochytać. Jo, wczoraj próbował, powiem wam, ale same tako, samo tako drobnica my wyciągli z Grzesiem. Także nie udało nam się nic specjalnego chycić. Potem na wieczór my mieli taką sytuację, że już jak wędka zostawił, siedzieli my tam przy kamperze. Już w sumie, no późnym wieczorem było około, nie wiem, dziewiątej na wieczór ciemno było. I że miał jedno takie porządne branie, podleciał po wędka, ale jak żech zaciął, no to trochę odjechało i żech zerwał zestaw, także nic specjalnego żech nie, nie wyciągnął, ale zabawa była fajna. A teraz patrzcie, jak fajnie. My się zaraz będziemy zbierać do domu, bo już jest chyba po piątej, a tu teraz na koniec dnia no słoneczko wylazło, chmurki się rozdmuchały, no i teraz jest ładnie, no. Ale i tak wam powiem, cały weekend się udał, bo jak my wyjeżdżali, to zapowiadali, że piątek miało loć, sobota miało loć, niedziela miało loć. W piątek było super, sobota e, też było super, cały czas słońce świeciło, ani kropla deszczu nie zleciała. Słyszeli my jakaś tam w oddali, że się jakaś burza zbierała, ale do nas to nie doszło. No i dzisiaj jedynie od rana poleciało, ale teraz się już robi fajnie. No i doszliśmy tutaj do tego placu zabaw. Są jakieś koniki bujane, dwie huśtowki, zjeżdżalnia. Tu też oczywiście kolejne ławeczki. Także dzieci też będą mieli tu robić. A tam widzę jeszcze po drugiej stronie jest jakiś budynek taki. Nie wiem, co to jest. Przejdę się i zobaczymy. Może będzie coś ciekawego. Jakaś kartka wisiała, może zobaczymy, co to jest. O, nawet jest końcek piaskownicy. Patrzcie.
A jeszcze tak dopowiem, dzisiaj my się śmiali z Grzesiem, że z jednej strony dobrze, że nas ta policja przegoniła z tego miejsca, kaj my stoli, bo jak się zrobiło wszędzie tak grząsko i mokro, te kałuże, to jakby my tam zostali w tym deszczu, to dzisiaj by my z kamperami stamtąd chyba nie wyjechali, bo by my tam się utopili. Także nawet dobrze nam to wyszło, że my się przestawili na ten parking, bo tam jest taka kostka ażurowo, także teren jest twardy, a markizy mamy na trowa wystawione i jest ok. A tu już dołaża do końca tego jeziorka. Widzę, tam jakiś mostek jest. A zaraz przejdziemy na drugą stronę i zobaczymy, co tam jest na tym budynku. O kurde, a mostek nieczynny. No ale tu widzę, że jest jakaś ścieżka. No powiem wam, wszystko mokre, a je w laciach. I nie wiem, czy się tam zaraz nie ujada. A tu się taki strumyczek płynie pod tym mostkiem i właśnie wpływo tu do tego jeziorka. Dobra, próbujemy. Udało się. Tu widzę, że też, też jest jakoś taka droga leśno. Czyli tu jakoś dojechać na ta strona idzie, ale nie wiem, czy tu możecie stać, bo tu za bardzo nie ma jak wjechać. Tu jest dość wąsko, chociaż myślę, że tu by się jakiś kamper zmieścił, ale tu chyba też będzie zakaz, także jak może być problem, będą gonić was z tej strony. No i co? Budynek jest, ale żadnej kartki nie ma i tyle, nic więcej tu nie ma. A tu patrzcie teraz, jak słoneczko się oświeciło, jaki fajny widoczek na ta strona tam z tymi wiatkami. A jakże tu już jest, to przejdę się z wami dookoła. No jak widzicie, tutaj są kolejne ławeczki, hasioczki. Także bardzo fajne miejsce, dookoła jest. Są lasy, także nawet jak będziecie mieli ochota też właśnie wpaść na grzyby, no to jest kaj połazić po lesie, na rowerze pojeździć na pewno też po lesie idzie. Są wiatki, można się zrobić grilla, ognisko. Że bardzo mi się tu podoba. No i przede wszystkim idzie stanąć na dziko. Mimo tego, że na tym parkingu, ale tam widzicie po drugiej stronie nasze kamperki stoją. Także bardzo fajnie nad wodą. Bardzo fajne miejsce, wam powiem. O, tu widzę z tej strony też ławki, ogniska ktoś się tu robił. Także nawet jak będą wiaty zajęte, to możecie się tutaj przyjść na ta strona i też ognisko zrobić. O, jedynie co, to jest zakaz kąpieli. Znak stoi, także kąpać się tu nie można. O, i tu jest drugi taki wjazd, że też idzie z tego lasu wjechać tutaj autem, no ale tak jak wspominał przed chwilą, stać tu nie wolno. I teraz my tutaj doszli do tego pomostu, kaj my w piątek zaparkowali, czyli stoimy tutaj w tym miejscu. No ale musieliśmy się przestawić i, i stoimy tam, a tu takie widoczki z tego pomostu.
No i tak wygląda wjazd. Tutaj jest taki wielki parking. Także jak przyjedziecie pod wieczór, na przykład w piątek, tak jak my, to było pusto, także miejsce znajdziecie, ale w sobota po południu to osobówek tutaj dość dużo stało, no bo tak jak wcześniej wspominał, dużo ludzi tutaj przyjeżdża, tak się pospędzać, ognisko zrobić na jeden dzień, na jeden wieczór. Także sobota, niedziela tu jest pełno, mimo tego, że dzisiaj loło, to i tak było dość dużo osobówek. Ale miejsce bardzo fajne. Także my się pomału zbieramy, pakujemy się, bo już jest chwila przed szóstą, no i będziemy się zawijać do domu, ale to się jeszcze za chwilę do was odezwie. Wrócił jeszcze teraz do kamperka i wam powiem, tu my na drzewie zauważyli za tymi wiatkami, że jest taka tabliczka na drzewie W C, wcześniej że tego nie widział. Jest strzałka tak jakby w stronę lasu. Idę tam zobaczyć, bo może się okaże, że jest faktycznie W C. Może jakiś toj stoi albo coś, zaraz zobaczymy. O, widzicie, tu są te wiatki od drugiej strony, a tu jest tabliczka W C. I w kierunku lasu. O, idę zobaczyć. Może coś odkryjemy nowego. Tu jest taka ścieżka, no powiem wam, W C to tu się chyba ludzie sami na razie zrobili. Jak widać. Ale idę jeszcze kącek, bo na razie nic nie widzę. Przeszło może z jakieś sto pięćdziesiąt metrów przez ten lasek. W C żech nie znalazł, ale znalazł coś innego. Już wam pokazuję. Tu widzę, jest jakaś taka droga dojazdowo, szutrowo. A tu jest boisko. Takie wielkie, odgrodzone oponami. Trowka fajno jest, także nawet można sam przyjść, w bala pokopać, jakby się wam nudziło. Nawet żech nie wiedział, że się przejdzie tutaj kącek przez las i, i tu się jeszcze boisko znajdzie. A tam chyba jakiś kościół niedaleko. Tak przynajmniej wygląda. I tu jest te wyjście. Kajżek wylos z tego lasu. Także idę z powrotem do kamperka.
Jak widzicie, za mną kamperki już spakowane, już chodzą, także my się zbieramy do domu. Oczywiście wy nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żebyście byli z nami na bieżąco. Co, za tydzień wybieramy się już na nasz zlot, także obserwujcie bacznie, bo na pewno wpadnie relacja z naszego zlotu. Powiem wam, załóg się bardzo dużo zapisało. E, żałujcie, jak nie przyjeżdżacie do nas na zlot, to oczywiście żałujcie, że was tam nie będzie. Zabawa będzie przednio, zresztą po części będziecie mogli zobaczyć na moim vlogu. Także my się widzimy w kolejnym filmie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.